No to jeżeli myślę tam Fredryk wstanie.
To może jednak dwie fury?
Ja.
Zawsze nie
Ja może śrubokrętem sobie trzymaj, stary, w rękach.
Nie mów kurwa słabo. Może dwie fury, o nie widać.
No tak, no ale to...
Wypierdolę no to.
Go Marcin! Go Marcin!
Na wodzie.
Wakeboard!
Wakeboarding.
Wakeboarding.
No to z samochodem to będzie...
Careboarding.
Nie.
Car snowboarding.
Albo wayboarding. Albo roadboarding.
Who took the bomb?
Ale myślałem, że to tak nie wyjdzie.
Jest dobrze.
Ja się nakręciłem. Pewnie się wyjebę od razu.
Jest gotowy chyba. Jesteś gotowy?
No możemy zobaczyć.
No. Weź trzy szóstkę jeszcze. Puść i złap się ponownie.
Hey boy, take me off the radar. People said we'd never go far. Look at you to take me away from here. Turbo boots me into your stratosphere. Looking fine, got you in my sight. I surrender, won't put up a fight. You're my darling, I adore you. I'll stand by you, always be true. Space rocket, won't you take me on a rocket ride? Don't say no, 'cause I won't be denied. You're my boy, and I'm your girl. Take me out of this messed up world.
Zaraz pójdzie glebka chyba.
O kurwa, ta klapa.
Out the window, there's the tiny earth. In your arms, I know what I'm worth.
Ej, taki kulik se stary zrobić, żeby się podpięło parę osób.
No nie trzęś się.
Ura, problemów.
Mi się odbił.
Ej.
Do pytania ci zadawać, jak źle odpowiesz, to 10 w górę. Gała przyspiesza.
Z geografii.
Dobra. <laughs>
Albo nie wiem, z oceanografii.
Z geografii, stary.
Tylko nie pytaj o stolicę.
<laughs>
Burkina Faso? Burkina Faso leży... Nieważne, chuj wie, ruszaj, bo i tak 10 musisz jechać.